Cześć kochani, także mamy 31 stycznia, koniec konkursu. Także losujemy pierwszego szczęśliwca, do którego trafi pierwszy pakiet nagród. Także wklejam link do filmu. Wklej. Biorę udział. Zduplikowane komentarze. 12. Ładujemy komentarze. 92 komentarze u mnie na kanale. Także jedziemy z pierwszym zwycięzcą. Rafał Pokusiński, pierwszy zwycięzca konkursu. Rafał Pokusiński. Zgłoś się, Rafał, do nas, do karpiowej fazy. I teraz, tak jak uzgodniłem z chłopakami z kanałów, z którym robiłem konkurs, drugi zwycięzca będzie z kanału Kik Team Carp Polska losowany. Także szukamy filmu. Jest. Udostępnij, skopiuj link. Wywalam. Wklejam film. 9, 13. Gdzieś mi uciekło znowu. Na telefonie to nie robota, no ale trzeba wylosować, tak? Ładujemy komentarze 81, także też fajny wynik i jedziemy z drugim zwycięzcą. Marek Lis. Gratuluję i zapraszam do zgłoszenia się po nagrody. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam do subskrypcji kanałów, kto jeszcze tego nie robił, bo będą na pewno jeszcze nie jedne konkursy do wygrania, będą nie jedne nagrody. Także zapraszam, pozdrawiam.